Elo widzowie, nagrywam odcinek i jadę rozdawać prezenty. No powiem wam, nigdy w karierze nie zdarzyło mi się, żeby w trakcie jednego turnieju stracić sto dwadzieścia siedem e, punktów rankingowych. Także mistrzostwa Europy w blitzu e, poszły mi naprawdę fatalnie. No i w tym odcinku e, podsumowanie tegoż turnieju. Ale zacznijmy od miłego akcentu. W tej partii grałem z gościem z Włoch, poszło E cztery, więc ja oczywiście wrzuciłem posunięcie C pięć, na co przeciwnik odpowiedział wariantem Ałapina. No i powiem wam, co się tutaj w partii działo, to jest głowa mała. Natomiast tak, pluję ogólnie na wariant Ałapina, jest to bardzo nudny wariant, gdzie czarny ma przynajmniej kilka spoko dróg do wyrównania, natomiast jest to na tyle drewniany wariancik, że czarnymi ciężko jest powalczyć o wygraną. Więc ja tutaj zdecydowałem się na skoczek F sześć, przeciwnik E pięć, ja skoczek D pięć i przeciwnik sobie tutaj zajmuje centrum ruchem D cztery, oczywiście naturalne podejście. Ja wybiłem, on odbił i D sześć, czyli tutaj widać, plan czarnego jest banalnie prosty. Chcę po prostu wybić na E pięć i później tego pionka E pięć atakować. Natomiast jeżeli przeciwnik wybiłby tutaj, no to wtedy hetman D sześć i elegancko będę sobie dalej atakował tego piona z D cztery. No tak jak już Kompek podpowiada, goniec G cztery na związanie, nawet można przemyśleć długą roszadę, żeby tutaj szybko wieżę wrzucić na linię D. Więc coś takiego to by było spełnienie marzeń dla czarnego. Natomiast w partii goniec C cztery i tutaj główna linia skoczek B sześć. Ja oczywiście podchodzę do tematu trochę inaczej niż wszyscy, więc wybiłem na E pięć i zagrałem skoczek B cztery. Więc to jest wariant, w którym czarny błyskawicznie forsuje końcówkę, która jest no, po prostu równa. Choć trzeba też mieć na radarze, że ten pionek z E pięć, na E pięć jest wysunięty. Więc w grze środkowej, kiedy hetmany są jeszcze na desce, to rzeczywiście ten pionek może być problematyczny, no bo moje figury nie bardzo mają jak manewrować. Natomiast w końcówce, no to ten pionek może być nieźle atakowany, więc to jest taki, wiecie, malutki punkcik, wokół którego mogę kręcić mój plan gry na wygraną. No i w partii przeciwnik od razu poleciał na końcówkę, skoczek zbił i skoczek A trzy. No to widać, że czarny tutaj de- z debiutu nie ma żadnych problemów. Ja zagrałem E sześć, roszada i tutaj powiem wam szczerze, wydaje mi się, że zagrałem niedokładnie. Wydaje mi się, że tutaj należało po- podejść do tematu najagresywniej jak się da, czyli tutaj B pięć, wiecie, szybki goniec B siedem i niech się oponent tłumaczy. Natomiast ja najpierw chciałem rozwinąć figury, no i niestety nie doceniłem tego, jak problematyczne są te wieże oponenta. Bo mi się wydawało, że wiecie, zrobię roszadkę, wieża D osiem, wieża C osiem, ładuję B pięć i wtedy przeciwnik musi ciągle uważać na tego pionka E pięć, jakiś skoczek D trzy wisi w powietrzu, pionek A dwa też podwisa, więc uznałem, że jest super. Ale nie doceniłem ruchu goniec E trzy. I teraz trochę mam problemy z koordynacją figur, no bo kurde roszady nie można zrobić, bo ten goniec na D siedem podwisa, nie? No i zaczęły się problemy, bo zagrałem wieża C osiem, goniec B trzy, no i stwierdziłem, że jeżeli chłop mi tutaj wleci skoczkiem na B sześć, no to w ogóle jest dramat, więc zagrałem skoczek A pięć, bicie, odbicie, przeciwnik szach, no i tak sobie myślę, kurde, głupi, nie? Przecież tutaj po prostu pakuję B pięć, on się musi wrócić, bije mu na B trzy, no i w ogóle niemalże wygrana pozycja, tak? Zaraz goniec wjeżdża na D pięć, król sobie podejdzie, wieża wkroczy do akcji, no ten skoczek na A trzy to tak jakby go nie było, nie? No ale gość zaplanował genialne skoczek bije B pięć, więc tutaj ofiara figury. No i okazuje się, że ta presja ze strony oponenta jest naprawdę potężna. No i ja tutaj skasztaniłem sprawę, grając król F osiem. Lepsze byłoby zasłonić się skoczkiem. No ja stwierdziłem, że nie bardzo chcę, żeby te moje skoczki były tak powiązane, bo wyglądało to bardzo groźnie. No a wiadomo, blitz, presja czasu, więc zaufałem intuicji. No i skoczek D pięć i tutaj, no przeciwnik mógł po prostu walić B cztery. Wali B cztery, skoczek musi uciec, goniec C sześć, lecą te pionki dalej yy, i no nie mam jak tej wieży wprowadzić do defensywy, no i jest pozamiatane. Ale on chciał być sprytny, grając goniec D dwa, nie chciał, żebym mu wymienił. No i to pozwoliło mi zablokować te pionki, więc tutaj już się ucieszyłem. On goniec E jeden, no i teraz G sześć, no lepsze byłoby G pięć, agresywniejsze, bo od razu grożę wjazdem na G cztery. No i teraz chcę wyprowadzić tę wieżę i w momencie jak wieża wkracza do akcji, moja pozycja już jest świetna. W partii goniec C cztery, skoczek C pięć, B cztery, ja się wycofałem, no to on leci tutaj na mnie dalej. No ale podstawił pionka, bo skoczek bije B cztery i prawdopodobnie on sobie stwierdził, że tutaj odzyska figurę na związaniu, ale no biednie to biednie, ale jestem w stanie się obronić. Skoczek B osiem nawet nie najlepszy, a wystarczająco dobry. No i on A pięć, a skoczek C pięć, wieża C jeden, goniec A sześć. I tutaj było śmiesznie, no bo obaj mamy tam sekundy na zegarze e, i jemu się mózg zlagował, e, no bo tak e, z, z taką werwą, wiecie, tak walnął na C pięć, walnął w zegar, myśląc, że tutaj zarąbistą kombinację zrobił, bo później zdobywa figurę. E, no ale zapomniał, że tutaj skoczek jeszcze broni. <laughs> Więc po prostu zbiłem mu tą wieżę i on się poddał. No i powiem wam, że to był chyba jedyny dobry, dobry mecz w tych mistrzostwach Europy w blitzu, bo tutaj dwie partie wygrałem. <laughs> No i cóż, no z gościem tam sto oczek niżej, ale, ale jednak. W kolejnej rundzie grałem z Jurkiem Kyciem, który jest naprawdę błyskawicznym zawodnikiem. I tutaj zdecydowałem się na posunięcie C cztery, tak dla odmiany partia angielska, przeciwnik C pięć. I tutaj zagraliśmy dosyć spokojne ustawienie i ja, i oponent. To znaczy ja przygotowuję się do zagrania D cztery, on trochę inaczej, ale przygotowuje się do zagrania D pięć. No i w partii skoczek C sześć, roszadka i przeciwnik zagrał B sześć. B sześć ma dużo sensu, to znaczy jeżeli goniec wejdzie na B siedem i czarny zagra D pięć, no to wszystko jest ok. Tylko problem jest taki, że czarny nie do końca ma tutaj czas, ponieważ ja od razu walę D cztery. I jeżeli teraz nastąpiłoby goniec B siedem, no to oczywiście wchodzi D pięć, skoczek musi się ewakuować i wchodzi D sześć. I okazuje się, że ten goniec Z siedem kompletnie nie ma miejsca. Więc przeciwnik tutaj wybił, ja odbiłem i przeciwnik wrzucił D pięć. No ale teraz znowu jestem szybszy z moją presją, ponieważ ja wrzuciłem posunięcie goniec G pięć, no i teraz widać, że punkt D pięć już trzeszczy, a ja jeszcze podważam kluczowego obrońcę, więc tutaj wszystko zmierza w dobrym kierunku. Przeciwnik goniec A sześć, no i niestety tutaj, no zagrałem ok, można było zagrać, wydaje mi się, trochę lepiej. Wydaje mi się, że trochę lepszym ruchem byłoby hetman A cztery. Z powodu takiego, że wymuszam tutaj zagranie hetman C osiem, a ten hetman na C osiem zawsze tak będzie stał dosyć koślawo, ponieważ tutaj linia C może się szybko otworzyć, no i wtedy ten hetman będzie musiał zmykać. Ja, mówiąc szczerze, podczas partii to się trochę obawiałem e, takiego czegoś, bo tutaj nie byłem do końca pewien, czy ten mój hetman ucieknie stamtąd. No bo tutaj wiecie, no, no, no nie ma którędy tego hetmana wycofać najzwyczajniej w świecie. No a że był to blitz, no to postanowiłem <laughs> jakoś nie liczyć tego wariantu, no bo wiadomo później co z tego, że wyliczę dokładnie, jak przegram na czas. Więc zdecydowałem się na prostsze podejście, wybicie na F sześć. I teraz wybiłem na D pięć. Uznałem, że ta pozycja będzie trochę lepsza z powodu takiego, że ten skoczek na C sześć jest taki mało stabilny, prawda? Więc tutaj od razu wieża C jeden, stwarzam presję. No i przeciwnik w partii hetman D sześć, no to ja postanowiłem jeszcze tutaj przycisnąć hetman A cztery, w partii wieża A C osiem i tutaj, mówiąc szczerze, trochę Dopadł mnie brak weny na tę pozycję. Należało zagrać coś prostego w stylu wieża F D jeden, punkt D cztery mam zabezpieczony, gońca mogę aktywizować, no i jest jakaś symboliczna przewaga, prawda? Natomiast ja zagrałem wieża C dwa, no z planem tutaj dociśnięcia po linii C. Przyznam szczerze, że przeoczyłem całkowicie, że posunięcie hetman B cztery no rozwiązuje wszystkie problemy oponenta, ponieważ tutaj jestem zmuszony do wymiany hetmanów, no i teraz mamy po prostu kompletnie równą końcówkę, ale co się tutaj zadziało? Wieża F osiem, więc wiadomo, obaj tutaj mamy już bardzo mało czasu. No to ja goniec F trzy, skoczka zabezpieczyłem, plus robię miejsce dla króla, żeby nie było problemów z pierwszą linią. Przeciwnik wieża E D osiem, no to ja zagrałem H cztery, żeby ograniczyć tego gońca. Przeciwnik tutaj G sześć, no to ja skoczek C trzy, nie? Chcę tutaj przycisnąć na punkcie D pięć. No i przeciwnik fajnie poszedł tutaj na aktywność wieża C cztery i pod presją czasu przeoczyłem, a bardzo fajnym ruchem byłoby teraz wieża A cztery. Ponieważ okazuje się, że B trzy jakieś tutaj może się pojawić, bądź też goniec E dwa w którymś momencie. No bo ta wieża musi bronić skoczka. Przykładowo no bicie, no to wiadomo, zostaje tutaj z figurą mniej. Więc przeciwnik musiałby się grzecznie cofnąć. No i pozycja jest równa, co tu dużo mówić. Po prostu obaj musimy stać w miejscu, on musi bronić na D pięć, ja muszę bronić na D cztery, no i obaj nie mamy jak poprawiać pozycji. Więc no ja w partii skoczek E dwa, przeciwnik skoczek C sześć z atakiem na moją wieżę, więc ja wieża B siedem. No i przeciwnik tutaj zbił gońcem na D cztery i moja idea to było posunięcie B trzy. No i teraz przeciwnik musi pójść na B cztery, prawda, żeby bronić tego gońca. I planowałem zagranie posunięcia wieża C siedem. Uznałem, że tutaj ten goniec traci podporę, no ale niestety jest ruch skoczek E pięć z kontratakiem na tego gońca. Więc obiektywnie to w ogóle należałoby zagrać król G dwa i ja tego pionka odzyskam, no bo ten pionek D pięć, tak? Goniec będzie musiał się ewakuować, a wtedy odbiję na D pięć, no i będę bronił na B trzy, no i po prostu jest remis. Natomiast tutaj, no, zbyt wolny, bo w trakcie jak wykonywałem posunięcie B trzy, no to przegrałem na czas, bo Niestety ręka za wolna, miałem dwie sekundy, no tam już sekundę na zegarze, no i niestety nie, zdo- nie zdążyłem nacisnąć, no i w ten oto sposób po prostu przewaliłem. I teraz partia z ostatniego meczu w tych mistrzostwach Europy. No powiem wam, że jest to naprawdę świetne podsumowanie całego mojego występu. Więc tutaj nastąpiło E cztery z mojej strony, przeciwnik odpowiedział Sycylem i powiem wam, że debiut już dosyć pouczający był dla mnie. E, dla was też będzie za chwilę, bo dostałem tutaj goniec B cztery, jakiś dzi- dziki wariant. Nie wiem w ogóle, o co chodzi. No i wiecie, na blicu no to patrzę, dobra, pion mi wisi na E cztery, zagrałem goniec D trzy, no i już było niemrawo. Więc to jest wariant z gatunku słabych, ale jak biały nie wie, to może się wpakować w problemy. No, takie jest E cztery, tak? Agresywne, czarny może łatwo przewalić, biały tak samo. Więc tutaj zapamiętajcie sobie, ja też zapamiętam, E pięć. E pięć jest potężnym ruchem, od razu kontratakujemy na skoczka i jeżeli przeciwnik wali skoczek E cztery, to mamy wywalone w skoczka na C trzy, bo gramy hetman G cztery i wjeżdżamy oponentowi na G siedem. I tutaj jest on poskładany, ponieważ wiszą obie figury, a jeszcze wisi w powietrzu goniec H sześć z atakiem na F osiem, co też będzie bardzo ciężkie do obrony. Więc ta pozycja jest niemalże przegrana dla czarnego. Jeżeli natomiast po E pięć pójdzie skoczek D pięć, no to tutaj po raz kolejny możemy przywalić hetman G cztery z dokładnie tym samym pomysłem. Jeżeli król F osiem, to tam goniec D dwa, robimy długą roszadę, no i zajeżdżamy oponenta na królewskim i też jest super. Ja przyznam szczerze, nigdy wcześniej tego nie widziałem, no więc tutaj zareagowałem z tego też powodu tak niemrawo. No i przeciwnik zagrał skoczek C sześć, co jest ok. Ja wybiłem, on odbił. No i tutaj po raz kolejny E pięć należało zagrać, no ale znowuż jakoś nie przyszło mi do głowy i ja zrobiłem roszadkę. Po czym przeciwnik już mi to E pięć zablokował. No i teraz mamy pozycję, która jest po prostu równa. No tutaj biały nie ma absolutnie żadnej inicjatywy, żadnego jakiegoś punktu zaczepienia, jakiegoś małego plusika z debiutu. No ale ja, wiecie, agresja, blitz, wkurzony Dawid, no więc odpaliłem tutaj plan z F cztery, więc zagrałem goniec E trzy, przeciwnik E pięć, ja H trzy, zabezpieczyłem G cztery, no i tutaj F cztery wrzuciłem, więc wygląda to rzeczywiście bardzo groźnie, ale tylko wygląda. <laughs> E, ponieważ jeżeli przeciwnik tutaj przestawi się na E pięć, e, no to wtedy po prostu nic a nic nie jestem w stanie zrobić. No po prostu ten skoczek blokuje jakiekolwiek moje zapędy na skrzydle królewskim. Więc tutaj skoczek D siedem. Ech, no to ja skoczek E dwa, no coś próbuję tutaj skoczka rzucić na królewskie, żeby coś rzeczywiście poatakować. No schowałem króla, goniec E sześć, no to ja skoczek G trzy, no teraz skoczek D cztery oczywiście byłoby lepsze, e, tylko po to, żeby no, sieknąć na E sześć. Zawsze para gońców, no pozycja dosyć otwarta, e, byłby to jakiś mały e, plusik po stronie białego. Więc w partii skoczek G trzy, on wieża B osiem, ja C trzy, no i tutaj B cztery. Troszeczkę nawet się zaktywizowałem, więc już jest jakiś plusik. W partii hetman E dwa, no hetman E dwa po to, żeby pole C cztery zabezpieczyć. Nie chciałem, żeby przeciwnik mi się tutaj na jakąś placówkę w którymś momencie wpakował. Hetman D siedem. Uznałem, że przeciwnik czai się coś na punkt H trzy, więc dobrze byłoby to prewencyjnie zabezpieczyć. No i powiem wam, że przeciwnik naprawdę bardzo dobrze tutaj zagrał. Skoczek G sześć i D pięć uderzył centralnie, a mało tego, jeszcze przy okazji przeciwnik otwiera sobie furtkę, żeby zagrać goniec C siedem, żeby wykorzystać to, że tego króla ustawiłem na polu H dwa, co będzie oczywiście wysoce kłopotliwe. No więc ja tego gońca od razu skasowałem i A cztery. Wiecie, pomyślałem sobie tak, no, no nie jest dobrze, ale może przynajmniej wytworzę jakiegoś wolnego pionka, no to jakaś gierka e, będzie. W partii D bije E cztery, no to ja odbiłem skoczkiem, wieża B D osiem, goniec ewakuacja, goniec D pięć, skoczek G trzy. No i w partii hetman C siedem, wredne związanie, no to ja hetman F dwa, goniec C cztery, wieża ewakuacja, wieża E osiem, no i król G jeden, no mówię, kurczę, no nie mam gdzie grać, tak? Powiązany jestem z każdej strony. No i on wieża E pięć, ja wybiłem, no i teraz wisi mi na C trzy, prawda? No więc ja zagrałem hetman E jeden, przeciwnik hetman F cztery. No i tutaj ten hetman naprawdę bardzo aktywnie jest ustawiony, prawda? Łatwo sobie wyobrazić, że za chwilę wieża D osiem, D dwa, bądź jakiś skoczek H cztery, nawet ofiary za chwilę się mogą pojawić, no i pozamiatane. No to ja hetman F dwa, no przeciwnik tutaj powtarza ruchy na remis. No ja oczywiście remisu nie chciałem. Natomiast tak obiektywnie to trzeba było tutaj zagrać grzecznie skoczek F pięć po prostu. Po prostu się zaktywizować. Ten skoczek na G trzy e, autentycznie nie ma nic do roboty. I to jest główny problem tego skoczka, że on sobie stoi, niby tutaj coś pomaga wokół króla, ale tak naprawdę jest to totalnie beznadziejna figura. Więc trzeba było ją zaktywizować. No ale wiecie, presja czasu, więc hetman F dwa i hetman F trzy, to znaczy z tej strony chcę bronić na C trzy. No i, no ale przeciwnik się aktywizuje, no i tutaj musiałem zagrać posunięcie goniec C cztery, żeby tego pionka nie stracić. No i teraz przeciwnik tutaj stwarza presję. No i ja tutaj skasztaniłem sprawę całkowicie, bo zagrałem wieża E jeden. No a, a, a po co się związywać, kiedy nie muszę? Trzeba było wybić i wieża F jeden. No i jest trochę lepsza pozycja, tak? Jest presja na F siedem, jest presja na D pięć, jest możliwość wytwarzania wolnego, oddalonego pionka, więc końcówki będą lepsze, wszystko jest tutaj super. A ja po prostu jak, jak, jak głupi sam sobie zrobiłem problem, no bo teraz ten goniec nie może się ruszać. No i w partii przeciwnik wieża E sześć, <laughs> ja w ogóle się machnąłem, wieża E trzy, trzeba było zagrać wieża E dwa, teraz ta wieża już jest broniona i problem z głowy. No ale coś mnie podkusiło, zagrałem, e, zagrałem wieża E trzy, nie do końca rozumiem po co. E, przeciwnik H sześć, e, no to ja e, chciałem coś tutaj... Mm, coś tutaj zejść tym królem, e, chociaż muszę wam szczerze powiedzieć, że już nie pamiętam po co. A, już wiem, bo coś mi się uroiło, że zbije na D pięć i hetman bije F siedem z szachem, tylko że ta wieża leci z szachem, więc odszedłem królem, no ale to, to bzdura totalna, bo pogoniec bije D pięć, hetman bije E trzy, ta wieża tutaj stoi na drodze, nie? Albo może chciałem zbić na E sześć, no nie wiem, sekundy na zegarze, nie, nie pamiętam o co chodziło. Zagrałem wieża E trzy, H sześć, król H dwa, przeciwnik skoczek H cztery. No i tutaj mm, chciałem odejść tym hetmanem na G cztery, nie? No żeby go po prostu nie stracić, a jednocześnie bronić na E cztery. No i przegrałem na czas. <laughs> Znowu. W ogóle jak tak sobie podliczyłem, to na tym turnieju już sześciokrotnie przewaliłem równe pozycje na czas, nie? Albo wygrane. <laughs> Także nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, coś się, coś, jakieś gapiostwo mi się zrobiło. No cóż widzowie, no trzeba się z tym pogodzić. Czasami tak jest, że po prostu jest jakiś zły dzień, w którym po prostu nic, nic, a nic nie wychodzi. Także sto dwadzieścia siedem oczek w plecy na jednym turnieju, jeżeli chodzi o blitza.
No powiem wam, nie wiem, co się zadziało, ale coś naprawdę niedobrego. Ewidentnie, ewidentnie coś mi weny na tym turnieju brakowało. Natomiast jest tutaj jeszcze ciekawostka, bo po tym hetman G cztery F pięć wchodzi, ale teraz mogę zbić na F pięć i po hetman bije E trzy zbić na E sześć, no i pi razy oko, pozycja, pozycja w równowadze, no choć, choć oczywiście otwarta, przeciwnik ma gońca, więc, więc oponent na pewno ma lepiej. No dobrze, więc w takim razie na tym zapominam o tych Mistrzostwach Europy w Blitzu. No i zapraszam od dwudziestego szóstego grudnia od godziny dziesiątej na chess kropka com Polska. Będę komentował Mistrzostwa Świata w szachach szybkich i błyskawicznych, gdzie oczywiście Duda walczy o tytuł Mistrza Świata, będzie kibicowany. Także dzięki za uwagę i pa pa widzowie.